Kiedy przygotowywałem się do tej serii, przestudiowałem całe cztery Ewangelie pod kątem tego, co Jezus mówił do ludzi, których uzdrowił. Także parę ciekawych wniosków na pewno usłyszycie w tym odcinku, także zostańcie ze mną. Cześć czołem, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Jak utrzymać uzdrowienie. Mam nadzieję, że ta seria jest dla was pomocna i bierzecie z niej coś dla siebie do swojego życia. Również w tym odcinku chciałbym zaprosić was do myślę bardzo ciekawej analizy tak naprawdę, bo taką analizę ja sam dokonałem przygotowując się do pisania tej książki. Mianowicie przeczytałem wszystkie cztery Ewangelie pod kątem tego co pan Jezus Mówił tym wszystkim ludziom, których uzdrowił, uwolnił, uwolnił, którym dał jakieś doświadczenie swojej mocy i swojej miłości. Przejrzałem, tak jak powiedziałem, wszystkie cztery Ewangelie. Spojrzałem też na dzieje apostolskie, żeby zobaczyć również tą misję apostołów, również co apostołowie być może mówili do tych, którzy. Doświadczali mocy Bożej i na pewno z Ewangelii udało się wydłubać bardzo fajne wskazówki, które mogą być dla nas również dzisiaj pomocne, właśnie w kontekście tego, co zrobić w naszym życiu, na co zwrócić uwagę, kiedy Pan Bóg już mnie dotknął, czy podczas jakiejś rekolekcji, czy podczas modlitwy o uzdrowienie, czy podczas może jakiegoś innego momentu, w którym no, doświadczyłeś Jego. Jego dotknięcia. Więc o tym dzisiaj będę chciał Wam powiedzieć, ale chciałbym Wam też przytoczyć pewną historię, bo jak co odcinek staram się taką jakąś jedną historię z książki Wam zaproponować. To jest książka, historia, która w książce pojawia się na samym początku, bo od tej historii zaczynam bardzo często ten temat. Historii uzdrowienia bardzo bliskiej mi osoby, misjonarki Wilmy, która zapraszała mnie jako młodego chłopaka na. Litwę, żebym przyjeżdżał tam i ewangelizował. Zobaczyła we mnie bardzo szybko gdzieś Boże namaszczenie, Boże obdarowanie i, i naprawdę ryzykowała, no bo kto by zapraszał takiego młodego chłopaka do tak wielu różnych licznych posług. No i z nią też jest bardzo ciekawa historia. Ja, ja jej nie wiedziałem od początku, dopiero zacząłem ją odkrywać, kiedy już się poznawaliśmy nieco bardziej. I bardzo ciekawą historią było to, czym właśnie podzieliła się ze mną, bo okazało się, że ona lata temu, lata wcześniej, zanim zaczęła się jej taka właśnie bardziej poważna posługa, zachorowała na zapalenie wątroby typu C. Lekarze no, stwierdzili, że jest to nieuleczalna choroba, nie da się jej pomóc i w ogóle dali jej dwa miesiące życia, więc ona, no, mając małe dzieci, była no, jak po wyroku. I chcę wam przeczytać o pewnej sytuacji, która zadziała, za, zadziała się w jej życiu, i tak naprawdę wiecie też o walce, którą ona musiała przejść, aby wygrać bitwę o swoje uzdrowienie. Ta bitwa toczyła się naprawdę w sposób taki zacięty, i było to ciekawe doświadczenie. Chciałbym, żebyście też tę te historię. Posłuchali. To już będzie połowa, tak naprawdę zacznę od połowy historii, bo nie mamy tyle czasu w tym odcinku. Zapraszam Was po całą tą historię do, do książki. Ale historia wygląda tak, że jest już po diagnozie, lekarze mówią, że nie ma dla niej szans, i jej przyjaciel jedzie do Kanady, żeby podczas spotkania modlitewnego na wiele tysięcy osób modlić się w jej intencji. I pisze tak: Tysiące ludzi wielbiło tam Boga. A zespół prowadził modlitwę za chorych. Wtedy ktoś z zespołu posługującego dostał słowo poznania, że Jezus uzdrawia osobę z wirusowym zapaleniem wątroby typu C. Wins, czyli jej przyjaciel, natychmiast wiedział i zareagował, bo uwierzył, że to ja. Głośno krzyknął trzy razy: Przyjmuję to słowo poznania dla Wilmy. Nikt inny na tej ogromnej sali nie utożsamił się z tym słowem poznania. Wins natychmiast zadzwonił do mnie, by podzielić się tą radosną nowiną. Ale nie było mnie wtedy w domu. Po powrocie z, kaplic, z kaplicy znalazłam karteczkę. Jezus cię uzdrowił. To było tak niesamowite i tak prawdziwe, tak potężne, że od razu wiedziałam, że to prawda. Nagle poczułam się zdrowa, żywa, pełna energii i radości. Po kilku dniach amerykański lekarz poinformował mnie ze zdziwieniem, że wyniki testów wątrobowych są całkowicie normalne, a wirusowego zapalenia wątroby typu C już nie ma. Ona znajdowała się wtedy w Stanach na leczeniu. Było to w maju 2000 roku. Wróciłam do domu taka szczęśliwa, że zapragnęłam podzielić się ze wszystkimi tym cudem, jaki Pan Jezus jest dla mnie dobry i co dla mnie uczynił. Ale niektórzy wątpili, że to prawda. Przez to ja sama zaczęłam się zastanawiać, czy to wszystko może być prawdą, czy Jezus może dziś uzdrawiać w tak dziwny sposób. Smutek i strach, zniechęcenie przyszły do mnie i ze mną pozostały. Pomyślałam wtedy: A może ten cud to tylko moje złudzenie? Zaczęłam czuć się tak beznadziejnie, że wydawało mi się, że znowu zachorowałam. Teraz rozumiem, że to był test mojej wiary, dzięki któremu mogłam nauczyć się czegoś nowego o niej i o zaufaniu. Byłam zdenerwowana i zapytałam Jezusa: Czy nie jest prawdą, że zostałam uzdrowiona? Z tym pytaniem poszłam spać. Tej nocy, podczas snu, obudziłam się i usłyszałam bardzo wyraźny głos, mówiący trzy razy: Twoja wiara cię uzdrowiła. Kiedy obudziłam się rano, było to święto zesłania Ducha Świętego. Miałam silne pragnienie czytania Biblii. Otworzyłam Pismo Święte, i moim oczom ukazał się fragment Ewangelii Mateusza. Odwagi, córko, Twoja wiara cię uzdrowiła. I od tej godziny kobieta została uzdrowiona. Po przeczytaniu tego fragmentu o kobiecie z trwającym 12 lat problemem krwawienia, która dotknęła szaty Jezusa, natychmiast zorientowałam się, że dokładnie te same słowa usłyszałam we śnie poprzedniej nocy. I zdałam sobie sprawę, że Pan odpowiedział mi na moją modlitwę. Wzmocnił mnie i zapewnił, że uzdrowienie przyszło dzięki mojej wierze. Wilma, słuchajcie, miała żyć dwa miesiące, a żyje do dzisiaj. Ma się bardzo dobrze i pojechała do Kanady złożyć świadectwo tego, co stało się podczas tamtego spotkania z modlitwą o uzdrowienie. I to było naprawdę niesamowite doświadczenie tego, co Bóg może uczynić na jedno swoje słowo. Zobaczcie, że ta historia jest o tyle niezwykła, że ona się dzieli na dwie części: na doświadczenie uzdrowienia i na walkę o uzdrowienie. Kiedy, kiedy zaczęła się walka, tak naprawdę? I powtarzamy o tym w tej serii wiele razy. Walka rozpoczęła się wtedy, kiedy wróg posłużył się ludźmi, żeby zasiać wątpliwość w jej sercu, żeby zasiać wątpliwość, która próbowała podważyć to, co Pan Bóg zrobił, próbowała podważyć to, że uzdrowienie nastąpiło. Kiedy ludzie pojawiają się w Twoim życiu po uzdrowieniu, po uwolnieniu, po jakimś dotknięciu Pana Boga i zaczynają wyrażać wątpliwość, podważać to i pytają, A czy to na pewno Pan Bóg, a czy to na pewno się zadziało? Wtedy wróg przez tę wątpliwość może próbować zaczynać Cię okazać. Więc wtedy potrzebujemy naprawdę bardzo szybko zareagować i nie dać się wciągnąć w tą spiralę niewiary. Ale potrzebujemy wyznawać, tak, tego doświadczyłem. Potrzebujemy, w książce też pisze o tym, że przez świadectwo, przez złożenie świadectwa, możesz pokonać wroga. Składaj świadectwo o tym, co Pan dla Ciebie uczynił. I myślę, że jeszcze więcej szczegółów co do tej historii będziecie mogli znaleźć właśnie w książce, więc do tego Was też zapraszam i zachęcam. Ale z tej całej mojej analizy i takiego mojego badania Ewangelii, czterech Ewangelii, właśnie w kontekście, co po uzdrowieniu, co Pan Jezus podpowiadał, co Pan Jezus mówił ludziom, których uzdrowił, uwolnił, dotknął. Chcę się podzielić kilkoma z nich, wszystkich nie zdradzę, wszystkie musicie sami odkryć, ale podzielę się z Wami kilkoma z nich, które są, myślę, bardzo intrygujące i na pewno wiele mówią. Pierwszą rzeczą, o której mówi Jezus, którą też znalazłem w Ewangeliach, nazwałbym to obowiązkiem nawrócenia. Zobaczcie, że jest fragment w Ewangelii według św. Łukasza w 11 rozdziale od 24 do 26 wiersza, kiedy to Pan Jezus mówi taką rzecz. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku, a gdy go nie znajduje, mówi wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze siedem innych duchów, złośliwszych niż on sam, wchodzą i mieszkają tam. I stan późniejszy owego człowieka staje się gorszy niż poprzedni. To jest bardzo ciekawa rzecz. Pan Jezus mówi wprost, że po jego interwencji może zadziać się w życiu człowieka taka sytuacja, że jego stan będzie gorszy niż wcześniej. Kiedy? Są to momenty, w których. Ewangelie o tym mówią, że są tego typu choroby, nie wszystkie, ale są takie choroby, które są spowodowane przez bezpośrednie działanie złego ducha. W książce też starałem się wytłumaczyć, jakie są różne poziomy zniewoleń duchowych, na czym polegają i w jaki sposób modlić się o uwolnienie w poszczególnych różnych sytuacjach i w poszczególnych poziomach zniewoleń, więc to, to też jest taka dodatkowa wiedza w książce. Ale. Ta historia mówi nam o tym, że jeśli choroba jest spowodowana przez złego ducha, i zły duch opuszcza człowieka, w naszej posłudze wiele razy to się zdarzało, że uzdrowienie przychodziło w konsekwencji uwolnienia, to jeśli zły duch wyjdzie z człowieka, a człowiek nie weźmie odpowiedzialności za to uwolnienie, to znaczy nie nawróci się, nie posprząta, mówiąc trochę tak yy, słowami z tego fragmentu, i zły duch wracając zobaczy, że ma do czego wracać, to stan tego człowieka może być gorszy niż na początku. Dlatego pierwszą wskazówką po uzdrowieniu jest właśnie to zrobić rachunek sumienia, bo potrzebujemy naprawdę takiego nawrócenia, które będzie owocem uzdrowienia nawet fizycznego, czy uwolnienia. Potrzebujemy zastanowić się, yy, w jaki sposób uzdrowienie przyszło, bo mogło przyjść uzdrowienie, na przykład poprzez decyzję o przebaczeniu. Jeśli przebaczyłeś i przyszło uzdrowienie, to znaczy, że Pan zaprasza Cię, byś w tym przebaczeniu trwał. Więc Bóg mówi do nas dzisiaj taką rzecz, właśnie przez ten fragment. Po doświadczeniu mocy Bożej potrzebujesz nawrócenia, potrzebujesz zrobić drugi, drugi krok. O tym mówi też biskup Artur Ważny, pisząc wstęp do tej książki. Że ta książka mówi o tym, że uzdrowienie jest pierwszym krokiem. A po pierwszym, krokiem, po, po pierwszym kroku trzeba zrobić krok drugi. To jest zaproszenie do nawrócenia. Po drugie, jest bardzo taki ciekawy fragment, który bardzo lubię z drugiego listu Świętego Piotra, drugi rozdział, dwudziesty drugi werset. Bardzo obrazowe słowa, które możemy tutaj znaleźć i przeczytać. Czytamy u Świętego Piotra tak: spełniło się na, na nich to, o czym słusznie mówi przysłowie. Pies powrócił do tego, co sam zwymiotował, a świnia umyta do kałuży błota. To są bardzo mocne słowa, które czytamy w Biblii i w ogóle mi, kojarzą mi się z taką historią. Pamiętam, lata temu byłem na spotkaniu, na które przyjechał człowiek posługujący darem proroczym, i do niego można było pójść po taką indywidualną modlitwę. I pamiętam, ludzie ustawiali się w kolejkach, żeby do niego pójść. Jeden nasz znajomy, który co chwilę miał jakieś problemy z taką wytrwałością w wierze, raz się pojawiał na spotkaniach modlitewnych, raz nie, wyszedł z tego pokoiku i pytamy: no jak, no i jak, co ci powiedział? Bo to zwykle takie były pytania. I on mówi: no, ciekawa historia się zadziała, mówi, bo zaczął mi prorokować, zaczął mówić do mnie, że nie mogę wrócić, nie mogę wracać już do starego życia, nie mogę wracać do tego, z czego Bóg mnie uwolnił, bo. Będę jak ten pies, co wraca do błota, a świnia umyta do kałuży. Czy pies do swoich wymioci a świnia umyta do, do, do tego błota. I mówi, ale stało się jeszcze coś bardziej ciekawego. Mówi, kiedy wziąłem Biblię do ręki, okazało się, że Biblia pękła mi właśnie w tym miejscu. I to był, to był proroczy znak, tak naprawdę, dla tego mężczyzny, że to słowo, to słowo jest naprawdę żywe. Więc ja nazwałem ten drugi punkt i ten drugi wniosek Zatrzaśnij drzwi złemu. Potrzebujemy zatrzasnąć drzwi, które były otwarte, przez które choroba, zniewolenie, problem mógł wejść do naszego życia. Jeśli to było przebaczenie, nie wracaj właśnie do nieprzebaczenia. Jeśli uzdrowienie przyszło przez wyznanie grzechu, nie wracaj do starego grzechu. Jeśli to były inne rzeczy, które odkryłeś, zwróć na to uwagę, przez co przyszło do Twojego życia uzdrowienie i pilnuj tej bramy, bo ta brama jest szczególnie ważna w Twoim życiu. I po trzecie, tak jak mówię, tych punktów jest więcej, ale po trzecie, nie zostań sam. E, mnie bardzo poruszył i w książce też analizowałem dość dogłębnie fragment ze wskrzeszeniem łazarza. I tak naprawdę w tej historii o wskrzeszeniu łazarza porusza mnie też taki moment, w którym e, kiedy Jezus chce go wskrzesić, on wskrzesza go na, na słowo i mówi: Łazarzu, wyjdź, łazarz, wychodzi. I wszyscy są w szoku, bo widzą tego gościa, który jest cały w bandażach. Śmierdział jeszcze chwilę wcześniej. I wychodzi Łazos cały w bandażach i wtedy Jezus mówi bardzo ciekawą rzecz. Mówi, rozwiążcie go. Bardzo niepozorna rzecz, ale tak naprawdę mówi do ludzi, którzy, um, którzy tam byli. Rozwiążcie go, bo on sam nie jest w stanie się rozwiązać. Po tym cudzie on nie jest w stanie sam chodzić, po tym cudzie on nie jest w stanie sam funkcjonować. To jest tak naprawdę zaproszenie do wspólnoty, to jest zaproszenie do tego, żeby być razem w wierze. I to jest kolejny wniosek, który wiele razy w Ewangelii się pojawia. Nie zostań sam, nie pozostawaj sam. Miej ludzi, którzy wierzą obok. I, i to też pomoże ci wytrwać w uzdrowieniu, wytrwać w uwolnieniu, wytrwać w tym, e, czego doświadczasz w swoim życiu. Także, jeśli chcesz więcej na ten temat usłyszeć, przeczytać, zapraszam cię do tej książki. Jak utrzymać uzdrowienie? O sposobach współpracy z Bożą Łaską możesz się nabyć na sklep.rozpalwiary.pl. Zapraszam Cię do tego bardzo serdecznie, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.